Coraz więcej frankowiczów decyduje się na pozwanie banku za kredyt we frankach. Pozwy składają przede wszystkim ci klienci, którzy wciąż spłacają swoje zobowiązanie i chcą pozbyć się toksycznego kredytu i odzyskać nieuczciwie pobrane pieniądze. Jednak znaczne korzyści z pozwania banku mogą odnieść również ci, co już dawno spłacili swój kredyt frankowy. Nawet jeśli zrobili to przed terminem. Większość spraw sądowych dotyczących kredytów hipotecznych udzielanych w szwajcarskiej walucie jest rozstrzygana na korzyść klientów. Ryzyko przegranej w przypadku prowadzenia sprawy przez doświadczonego prawnika jest niewielkie, a korzyści znacząco przeważają wyobrażenia większości byłych kredytobiorców. Pomimo że wydawałoby się, że uregulowanie wszystkich płatności kończy możliwość żądania jakichkolwiek roszczeń od banków, w praktyce osoby te wciąż mają prawo do walki o swoje prawa i znaczne kwoty pieniędzy. Warto zwrócić uwagę na fakt, że spłacenie kredytu udzielonego we frankach nie oznacza, że klauzule abuzywne zawarte w umowie z bankiem nagle przestają obowiązywać lub stają się nieważne. Jeśli rzeczywiście znajdowały się one w umowie kredytowej, to warunki wynikające z tych zapisów obowiązywały przez cały okres spłacania rat. W takiej sytuacji klient był stratny i ma teraz realną szansę na odzyskanie należnych mu środków. Orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej potwierdza, że abuzywne klauzule w umowie powinny być badane w momencie jej zawarcia. Nie ma znaczenia, czy kredyt został już spłacony, a umowa wykonana. Nawet po uregulowaniu wszystkich rat, umowa kredytu CHF może być uznana za nieważną, a jej konkretne zapisy za nieważne, o ile sąd uzna, że zawiera niedozwolone przez prawo klauzule, a praktycznie wszystkie kredyty frankowe takie klauzule zawierały. Od czego zacząć działania? Przede wszystkim należy dokładnie przeanalizować umowę z bankiem oraz ewentualne aneksy. Najlepiej skonsultować się z doświadczonym prawnikiem, który dokładnie przeanalizuje treść umowy i wskaże, czy jest ona podstawą do złożenia pozwu. W przypadku, gdy Frankowicz już spłacił swoje zobowiązanie, na etapie pisania pozwu należy precyzyjnie określić swoje żądania wobec banku. Co dokładnie może żądać osoba, która spłaciła kredyt we frankach? Jedną z opcji jest żądanie zwrotu wszystkich wpłaconych rat, zgodnie z teorią dwóch kondykcji. Jeśli umowa zostanie uznana za nieważną, obie strony będą miały prawo żądać od siebie zwrotu wszystkich świadczeń wynikających z umowy. To oznacza, że bank również będzie miał prawo domagać się od kredytobiorcy tylko zwrotu wypłaconego kapitału, ale tylko do wysokości udostępnionego kapitału. Drugą opcją jest pozwanie banku o zwrot nadpłaconych kwot od udostępnionego kapitału.
Kredytobiorcy, którzy już spłacili swoje zobowiązania, mogą zastanawiać się, czy ich sprawa nie uległa przedawnieniu. Jednak jak już zostało wspomniane, samo uregulowanie wszystkich płatności nie oznacza, że klauzule abuzywne w umowie przestają obowiązywać. Termin dziesięcioletniego przedawnienia powinien być liczony od momentu, w którym kredytobiorca został poinformowany przez swojego pełnomocnika o wadach zawartej umowy kredytowej oraz o swoich uprawnieniach. Takie stanowisko jest potwierdzone przez orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości, które uznają, że świadomość konsumenta o nieuczciwym charakterze postanowień umownych jest warunkiem koniecznym dla rozpoczęcia biegu terminu przedawnienia roszczeń zgodnie z prawem krajowym. Subskrybuj ten kanał i odwiedź serwis Franknews, aby wiedzieć wszystko o sprawach frankowych.